Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Zapomnij o blasku na plakatach. Led Zeppelin żyli szybko, napędzani przez jego ekscesy i chaos, a to właśnie te siły pomogły im się rozpaść. W wieku siedemdziesięciu sześciu lat Robert Plant przyznaje to, co fani podejrzewali od lat. Pod koniec lat siedemdziesiątych zaczęły się pojawiać pęknięcia, a kiedy zmarł John Bonham, serce zespołu odeszło z nim. Od tego czasu grali razem, ale więź została zerwana. Dla Planta chodzi o to, by chronić dziedzictwo, a nie udawać, że to wciąż to samo. Chcesz wiedzieć, jak wszystko się rozpadło? Wzlot Boga i szaleństwo, które nastąpiło potem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku świat doświadczył czegoś, czego nigdy wcześniej nie widział. Czterech mężczyzn, którzy nie tylko grali muzykę. Kanaliowali coś dzikiego. Jimmy Page, czarodziej gitary, John Bonham, bestia przy perkusji, John Paul Jones, cichy geniusz oraz Robert Plant, frontman z lwim grzebieniem. Zespół od samego początku był ciężki, nie tylko muzycznie. Dźwięk był bezlitosny, podobnie jak energia, która ich otaczała, agresja, upojenie, seks, ego. Nawet ich nazwa, żartobliwie zaproponowana przez perkusistę The W H O, Keitha Moona, miała ciężar, który okazał się dziwnie proroczy. Jeśli istnieje historia, która odzwierciedla ciemny ton legendy Led Zeppelin, to ta, której unikali przez dziesięciolecia. Słynny incydent z Mad Shark w lipcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w Edgewater Inn w Seattle, gdzie można było dosłownie łowić z okna hotelu. Zespół, otumaniony alkoholem, groupies i bezczelnym chwaleniem się, ponoć posunął się dalej, niż można było sobie wyobrazić. Młoda dziewczyna, związana z łóżkiem, czerwone oko z Peugeota i działania tak obsceniczne, że do dziś opowiada się je tylko szeptem. Nie ma znaczenia, czy były przesadzone, czy nie. Historia stała się symbolem nieumiarkowania, ego i bezprawia, które później nawiedziły Zeppelin i przyspieszyły ich rozpad. Menedżer trasy, Richard Cole, nazwał to niewinną zabawą, inni nazwali to nadużyciem. Jimmy Page nie był w pokoju, Bonham był, a jeśli Robert Plant nie był zaangażowany, to przynajmniej nigdy tego nie potępiał. Materiał filmowy osiem milimetrów zaginął, może lepiej tak. Ale historia była, lub nie, pozostała, ponieważ wydawała się wiarygodna. W świecie Zeppelinów nic nie było zakazane. W szczycie swojej sławy Led Zeppelin nie podróżowali po prostu. Pojawiali się, jakby sam świat był ich sceną, wysiadając z własnego prywatnego odrzutowca Boeing siedemset dwadzieścia Starship. To nie był turbus z skrzydłami. To był latający pałac, w środku aksamitne łóżka, bar z najdroższym whisky, nieskończone linie kokainy i stale zmieniająca się obsada groupies, zaproszona w trakcie lotu. Na ziemi chaos rósł, apartamenty hotelowe zamieniały się w pola bitew, telewizory wylatywały przez okna, meble stawały się drewnianym rusztowaniem, korytarze były pełne resztek przepitych nocy. Kobiety były uważane za ulotne ekstras, wystawiane, przekazywane i porzucane, gdy tylko znikał ich urok. Robert Plant próbował dekady później podsumować to półuśmiechem. Ekscesy, przygody, rzeczy, a potem zawiedziony śmiechem. To było coś, co musiałeś zobaczyć. A jednak za tym uśmiechem kryła się może żal, może wstyd. Bo w przeciwieństwie do Page'a, który ukrywał się w mistycyzmie Crowley'a, Plant w pewnym momencie wyrósł z tego świata. Ale dlaczego wtedy nie mówił?
Obsesja Jimmy'ego Page'a na punkcie Aleistera Crowleya nie była żartem marketingowym. Kupił posiadłość Crowleya, umieścił The What Thou Wilt w rowkach winylowych cepelinów, a według byłych znajomych, Page podróżował z batami, kneblami i walizką pełną rytualnych narzędzi. Prawdziwa Lori Mattix. Page miał prawie trzydzieści lat. Ona miała dopiero połowę tego. Ukrywał ją, wożąc między hotelami jak kontrabandę. Lori później opisała to jako magiczne. Dziś nazywa się to nadużyciem seksualnym. Młodocianym. John Bonham nie był tylko perkusistą Led Zeppelin, był ich pulsem, ich siłą, a czasem największym ryzykiem. Jego gra była grzmotem, ale prywatnie potrafił być burzą, w której lepiej było nie stać. Załoga i przyjaciele znali ten schemat. Gdy tylko zaczynał pić, jego nastrój mógł w ciągu kilku minut przejść od serdecznego do wybuchowego. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Podczas trasy po U S A ta zmienność nasiliła się do jednego z najbrzydszych incydentów. Bonham i członkowie ekipy brutalnie pobili backstage'owego pracownika organizatora po błahym sporze. Ciosy były tak mocne, że policja natychmiast ich aresztowała. Zarzut zniknął cicho po ugodzie pozasądowej, a Robert Plant milczał, jak to często bywało. Pod koniec lat siedemdziesiątych alkoholizm Bonhama stał się niemożliwy do zignorowania. Pił przed, w czasie i po koncertach, aż jego ciało nie mogło już wytrzymać. Jimmy Page, już pogrążony w swoich własnych narkotykach, czasami celowo go prowokował, tylko po to, by zobaczyć, jaki chaos za tym podąży. Andy Johns, inżynier dźwięku zespołu, nakreślił jeszcze ciemniejszy obraz. Uwielbiali poniżać kobiety, powiedział bez ogródek, odnosząc się do częstych i całkowicie bezwstydnych nadużyć kobiet w trasie. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty przyniósł tragiczny koniec. Bonham zmarł, uduszony własnymi wymiotami. Około czterdziestu szotów wódki w ciągu dwudziestu czterech godzin ostatecznie przeciążył jego ciało. Plant później powiedział, że zespół stracił swoją duszę. Dla Planta lata świetności były krótkie. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego to były jego złote dni. Młody, potężny, niepowstrzymany. Ale nawet wtedy zaczynały się pojawiać pęknięcia. Mężczyzna, który kiedyś z lwim majestatem rządził sceną, zaczął się wycofywać. W latach dwutysięcznych Plant nie chciał mieć nic wspólnego z wizerunkiem Zeppelinów. Rozwinął awersję do fanów, którzy wciąż podnosili pięści na Stairway to Heaven. W jednym z wywiadów kpił: nie sądzę, żebyśmy tego potrzebowali. Ta gorycz pozostała. Kiedy chodziło o reunion, po prostu odmawiał. Miliony fanów błagały. Page i Jones byli gotowi. Plant za każdym razem mówił nie. Czy to z zasady, czy z dumy, a może z ciekawości. Ikoniczna piosenka Zeppelinów A Stairway to Heaven była również najczęściej błędnie rozumiana i najczęściej oskarżana. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku telewangeliści twierdzili, że odtwarzanie jej do tyłu ujawnia satanistyczne przesłania. Oto mój słodki szatan.
Plant potraktował to z przymrużeniem oka. Musisz mieć dużo czasu, by wierzyć, że ludzie robią takie rzeczy, ale inni nie byli tego tacy pewni. W końcu Page kupił przeklętą posiadłość Crowleya. Kazał wykuć magiczne symbole w swoich płytach, a nikt nie zaprzeczył ciemności. Phil Collins kiedyś to ujął: kiedy Zeppelin się zbiera, staje się coś złego. To jest siarkowe. Plant jest dziś paradoksem. Człowiek, który niegdyś uosabiał buntownik ognia rocka, uczy teraz fanów o anonimowych bluesowych muzykach z całego świata i tradycjach ezoterycznych. Odmawia śpiewania Stairway na żywo. Kpi z męskiej tłumu, który uczynił go bogatym. A jednak cicho, ale zyskownie trzyma się dziedzictwa. Przerobił piosenki Zeppelinów w Tori Amos. Tour z folkowymi zespołami, ale nic nie trafia tak jak Zeppelin. Może to prawdziwa tragedia. Nie ekscesy, nie przemoc, ale fakt, że jedyny człowiek, który mógł przywołać grzmot, dziś tylko szeptał. Led Zeppelin zmienili muzykę, ale także zmienili to, co to znaczy być rockstar i nie zawsze na lepsze. Za każdym riffem i każdym krzykiem kryła się ścieżka zranionych ego, złamanych praw i cichych ofiar. Robert Plant nigdy nie przeprosił, mimo całego swojego uroku i talentu. Nigdy nie skonfrontował się z potworem, którym stał się Zeppelin. Może nie może, może nikt z nich nie może. Dlaczego Zeppelin się rozpadli? Pierwsze pęknięcie nie było słychać, ale można je było zobaczyć. Latem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku Plant i jego żona Maureen zostali poważnie ranni w wypadku samochodowym na greckiej wyspie Rodos. On trafił na wózek inwalidzki. Trasy zostały odwołane, Presents ugrzęzły, podczas gdy on się leczył. Po raz pierwszy Plant musiał zmierzyć się ze światem, w którym maszyna nie mogła po prostu dalej działać z elegancją. Stare wystąpienie, nagi tors, złote loki, przeraźliwy krzyk przyszedł teraz z lekami przeciwbólowymi i cierpliwością. Zespół kontynuował, ale magia została przerwana. Dwa lata później, podczas trasy po U S A, mogącej już być przyćmione przez złe wibracje i chaotyczne kulisy, los uderzył w sposób chirurgiczny. Plant przyjechał do Nowego Orleanu, gdy otrzymał wiadomość, że jego żona, ich syn Kerak, pięcioletni, jest chory. Drugi telefon zrujnował wszystko. Kerak nie żył, zmarł na nagłą chorobę żołądka. Zespół odwołał trasę. Plant wycofał się w Midlands, jako ojciec, nie jako frontman. Zrezygnował z narkotyków, porzucił pozę i poważnie myślał o zakończeniu Led Zeppelin. Długo krążyłem, przyznał później. Przyjaciele mówią, że John Bonham, Bonzo, brat Planta z Black Country, był tym, który ciągle na niego patrzył, wyciągając go na światło. Ich więź, już wykuwana w pocie i grzmotach, pogłębiła się w żalu. Kiedy Plant wrócił, wrócił zmieniony. Paw pozostawał, ale jego postawa była stonowana. Postawa całego zespołu zmieniła się z nim. Słychać te ściany through the out door. Mniej szermierki i czarów, więcej upiornej refleksji, syntezatory i stonowane faktury. Człowiek, który patrzy w siebie, zamiast stawiać na zewnątrz. Plant nie chciał już namiotu cyrkowego, nie chciał już hałasu i chaosu. Chciał czegoś szczerego, a jeśli to nie było możliwe, to czegoś spokojniejszego. Świat widział to jako nową definicję. W obrębie Zeppelinów wydawało się, że zbrojenie z przeszłością zbyt wiele kosztowało. Jednak los nie był jeszcze gotowy.
dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku John Bonham zemdlał w nory podczas koncertu. Oficjalnie powiedziano, za dużo zjadł. Prasa szeptała, cokolwiek już każdy podejrzewał, że zespół Zeppelin od dawna ciągnął wóz z ekscesami, a teraz ten wóz zaczął wymabiciem. Dla Planta to nie był plotka, to było przerażenie. Jak wiele prób można jeszcze przełożyć, jak wiele prawie katastrof jeszcze złagodzić, zanim przyjdzie rachunek. Północnoamerykańska trasa, pierwsza od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, była zaplanowana na jesień. Próby rozpoczęły się pod koniec września w Bray Studios. dwudziestego czwartego września Bonham przyszedł po śniadaniu z czterema czterokrotnymi szotami wódki i szynką. Pijał przez cały dzień. Wieczorem próba dobiegła końca, a zespół przeniósł się do starego młyna Jimmy'ego Page'a w Windsorze. Bonham zasnął i został położony na boku do łóżka. Następnego dnia o godzinie trzynastej znaleźli go menadżer trasy Benji LeFevre i John Paul Jones. Bonham udusił się swoimi wymiotami. Nie było innych narkotyków w krwi. Koroner mówił o wypadku. Donna umiera, on milknie. Tak to się czuło. Trasa została natychmiast odwołana. A potem zaczęły się plotki. Cozy Powell, Carmine Appice. Na pewno ktoś zagra, maszyna musi być nakarmiona. Ale Zeppelin to nie była maszyna. Nie można było wymienić jednego cylinderka i oczekiwać tego samego silnika. Bonham nie był tylko perkusistą, on był grunt, na którym stali. Grzmot, który sprawił, że areny drżały, pochodził z jego prawej nogi. Kręcący się na scenie z Plantem pochodził z rytmu Bonsona. Zeppelin był czterema, zawsze byli. czwartego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku powiedzieli: chcielibyśmy ogłosić, że strata naszego drogiego przyjaciela i głęboki szacunek dla jego rodziny wraz z głębokim uczuciem nieskrępowanej harmonii, które odczuwamy względem siebie i naszego menadżera, skłoniły nas do podjęcia decyzji, że nie możemy dalej kontynuować jak dotąd. Led Zeppelin, czwartego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Powiedzieli, że się rozstają. Powiedzieli coś bardziej ludzkiego. Bez niego nie jesteśmy już sobą. Jeśli pytasz, dlaczego Led Zeppelin się rozstał, odpowiedź jest prosta, Bonham zmarł. Pełna odpowiedź jest taka, że ojciec stracił syna, potem swojego brata broni i postanowił, że żadne bisy nie są warte, by pokazywać ten ból. Aura niepokonaności, która kiedyś ukoronowała Roberta Plantę, nie rozpadła się, ponieważ dźwięki stały się zbyt wysokie, rozpadła się, ponieważ życie stało się zbyt realne. Na nowo zbudowane po Led Zeppelin, wciąż na nowo. W nocy, kiedy Led Zeppelin się skończyli, Robert Plant stracił nie tylko zespół. Stracił system pogodowy, w którym żył przez dwanaście burzliwych lat. Wypełnił nawet formularze. Nauczyciel, który miał w końcu spokojniejsze życie, klasy zamiast garderoby, dzwonki szkolne zamiast bisów. Brzmiało rozsądnie po pogrzebach, nagłówkach i milczeniu, które nigdy całkiem się nie ucichło. Ale niektórzy ludzie są zbudowani z lądem, który może zapalić tylko muzyka. A w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku znowu zapalił zapałkę. Pomogło, że jeden z kolegów wyciągnął rękę. Phil Collins, wtedy na drodze z rocka do popu, powiedział Plantowi w duchu: cokolwiek potrzebujesz, by wrócić do formy, jestem tu.
To nie była wielka gestia, ale ludzka. A to dało Plantowi zielone światło, żeby znów być wokalistą. Nie muszę udawać, że nie jest także opłakującym ojcem i człowiekiem, który widział, jak umierał przyjaciel. Gdy Pictures at Eleven ukazał się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, a po nim The Principle of Moments rok później, nie było zaskoczeniem, że sprzedawały się, ale jak bardzo rozpoznawalnie brzmiały, nie przypominając Zeppelinów. Big Log i In the Mood nie były stworzone na areny, były dla radiów samochodowych o drugiej w nocy, dla świateł na pustych ulicach. W tych wczesnych latach solowych nauczył się czegoś kluczowego, że może budować głos z powietrzem na równi z ogniem. Nauczył się też, że musi to zrobić bez starej zbroi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku zakończył swoje małżeństwo z Maureen, cichy straty, które nie przykuły nagłówków, ale pozostawił po sobie bliznę. Na scenie miał jeszcze loki i napięcie, ale paw ustąpił miejsca wędrownemu sokołowi, szczuplejszemu, cierpliwszemu, mniej zainteresowanemu pozowaniem i bardziej zainteresowanemu odnalezieniem prawdziwszej ścieżki lotu. Pod koniec lat osiemdziesiątych napisał z klawiszowcem Philem Johnstonem i pozwolił swoim przeszłym nawiedzać teraźniejszość z zadziornym, pewnym siebie uśmiechem. Now and Then wmieszał fragmenty Zeppelinów w Tall Cool One, nie będąc samokopiowaniem, ale uznaniem, że nie możesz amputować ciała, które cię nosiło. Wciąż odmawiał zamiany swoich setlist w karaoke Zeppelinów, ale już nie cofał się przed przeszłością, jak czasami cofa się przed światłem, gdy coś boli. Lata dziewięćdziesiąte były punktem zwrotnym. Fate of Nations dla wielu jest albumem, w którym całkowicie zdejmuje maskę. Muzyka, która opłakuje, nie tonąc, która przypomina, nie balsamujące. Powiedział, że był to moment, w którym znalazł drogę z długiego cienia Zeppelinów, drogę, która honoruje Karaka, banjo i chłopca, który kiedyś spojrzał na amerykański blues i dostrzegł w nim otwarte życie. A potem niespodziewanie znów sięgnął po swojego najstarszego muzycznego partnera, Jimmy'ego Page'a i Roberta Plantę. Unleaded był ryzykiem, bo łatwo mógł stać się muzealnym kawałkiem. Zamiast tego stał się egipskim dźwiękowaniem, marokańskimi rytmami, brytyjsko-azjatyckimi wokalami, piosenkami, które zostały przekształcone, nie stając się obcymi. Torturowali po całym świecie. Dwaj mężczyźni w czterdziestce, którzy przywoływali swoje dwudziestki, by głośniej mówiły. A gdy ich wspólny album Walking into Clarksdale nie odniósł oczekiwanego sukcesu, Plant podjął kolejną trudną decyzję. Lepiej odejść, zanim nostalgia stanie się modelem biznesowym. Nastąpiła restlessność, która w słabszych rękach mogłaby wydawać się brakiem celu, ale w jego była jak ślubowanie. Założył Priory of Brian, by grać piosenki, które go uformowały. Zorganizował Strange Sensation, przynosząc północnoafrykańskie tekstury i transowe groove w Dreamland i Mighty Rearrange. Odmawiał najprostszej gotówki w roku. Gigantyczne trasy unijne, bo cena dla niego to była autentyczność. Kilka razy, gdy Zeppelin spotkali się przed tysiąc dziewięćset siódmym rokiem, pozostawiają go obojętnym. Powiedział kiedyś, że granie tych koncertów przypomina spanie ze, bez miłości. W tej bolesnej szczerości nie było ironii, ale odmowy fałszowania chemii, która już nie istniała. A potem zrobił to, co było najważniejsze w swojej karierze. Zmniejszył się do cicha. Z Alison Krauss i producentem T-Bone Burnett stworzył Rising Sand.
To mogło stać się projektem próżności. Zamiast tego stało się mistrzowską lekcją powściągliwości i smaku, rozmową dwóch głosów, które ufały przestrzeni między dźwiękami. Pięć Grammy Ego, w tym album roku, pojechało. Większy sukces był artystyczny. Plant dowiódł sobie, że czułość nie jest słabszą intensywnością, lecz innym rodzajem. Reunion w O dwa Arena w grudniu tysiąc dziewięćset siódmego roku. Dwie godziny energii z Jasonem Bonhamem, który czcił swojego ojca i wcielał go, przypomniał światu o starym burzy. Oferty szturmowały, trasy warte dziesięciocyfrowe sumy. Powiedział nie, nie z powodu buntu, ale z miłości dla pamięci, dla muzyki i prawdy, że bez Johna Bonhama nie ma Led Zeppelin jako żywego organizmu. Wracał do pracy. W latach dwa tysiące dziesiątym dalej eksplorował granice. Obudził nazwę Band of Joy do harmonijnego projektu z Buddy Millerem i Patty Griffin. Muzyka o starzejącej się nadziei i świetle, które przesiąka przez zmęczone szwy. Potem przyszli Sensational Space Shifters, nazwa zespołu jak manifest. Zachodnioafrykańskie rytmy spotykają angielski folk, trip-hop w połączeniu z bluesem pustynnym. Gitara Lullaby and the Ceaseless Roar i Curvy Fire łączyły opowieści o migracjach z osobistymi. Gdy Złoty Bóg z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku uniósł wzrok w górę, ten, który szukał tych płyt, mógł zwrócić do boku. Były C B I w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, nagrody za całokształt kariery, nagrody Hall of Fame i drobne gesty, które swojej samej postaci wydawały się większe. Gdy popularny pub w Bath był bliski zniknięcia, pomógł społeczności w zakupie. Gdy mały sklep w Kidderminster potrzebował pieniędzy, by uszyć fartuchy chirurgiczne podczas pierwszej fali kowida, ciszą oddał sławę, która zwiększa głos. Dalej pisał, dalej torował, ciągle zaczynał na nowo. Projekt akustyczny Saving Grace wymieniał grzmot na świeczniki, interpretując stare amerykańskie piosenki tak, by brzmiały jak butelki na morzu, a przez lata partnerstwo z Krauss na nowo ożywiło się. Raise the Roof znowu nosiło to szept, w które warto się wsłuchać. Kto chce wiedzieć, jak czyste pozostają jego ucho i instynkty, powinien zauważyć, jak dziś mówi linie, mniej ozdobników, więcej intencji, mniej wysokości, więcej prawdy. Robert w latach po Zeppelinach nie jest przypisem do legendy. Są dowodem na życie po legendzie. Kamienie milowe, które miały znaczenie. Nagrody, które były zasłużone, a nie nieuchronne. Trudne czasy, które nigdy całkiem nie przestały boleć, ale przestały nim dominować. W wieku siedemdziesięciu sześciu lat Robert Plant w końcu powiedział to, co wielu fanów od dawna chciało usłyszeć: nie będzie pełnego powrotu Led Zeppelin. Wybiera nową muzykę i szczere występy zamiast nostalgii. Uzasadnia to szacunkiem dla Bonhama, swoim głosem dzisiaj i czasem dla publiczności. Czy zgadzasz się z jego decyzją? Jaka piosenka lub projekt po Zeppelinach przekonały cię? Napisz to w komentarzach, kliknij lubię to, podziel się wideo i subskrybuj, by uzyskać następny rozdział.